Dzień dobry, kochana Amelio. <laughs> Sama? W Wigilię? Jak jakiś biedny stary kawaler? Wiesz, Amelio, naprawdę mi ciebie żal. Sama, samiutka, w kawiarni w wieczór wigilijny. Wiesz, to mnie tak boli jak wtedy, kiedy w Paryżu widziałam orszak ślubny. Panna młoda czytała pismo humorystyczne, a pan młody grał ze świadkami w bilard. <laughs> Pomyślałam, jeżeli to się tak zaczyna, to jaki będzie ciąg dalszy i zakończenie. Grał w bilard w dniu swojego ślubu, wyobrażasz sobie? Powiesz, że ona czytała. No tak, ale widzisz, to nie jest do końca to samo. Hm. Wiesz, Amelio, myślę, że lepiej byś zrobiła, nie zrywając z nim. Pamiętasz? Pierwsza ci mówiłam, przebacz mu. Przypominasz sobie? Mogłaś być dziś mężatką i mieć swój własny dom. Hm. A pamiętasz zeszłoroczne święta? Jak ty wtedy szczerze wychwalałaś szczęście domowe, jak chciałaś wystąpić z teatru. Tak, droga Amelio, dom to poza teatrem <laughs> wszystko, co najlepsze w życiu. A dzieci, a widzisz. No tak, ale ty tego nie zrozumiesz.
Popatrz, co kupiłam dla moich pociech. Zobacz. O, to dla Lizzie. Widzisz? <laughs> Potrafi kręcić główką i przewracać oczami. No spójrz na nią. <laughs> A to, to dostanie Maja. Pistolet korkowy. Piu! <laughs> Co? Przestraszyłaś się? <laughs> Co, myślałaś, że chcę ci zastrzelić? <laughs> Słowo daję, że tak pomyślałaś. <laughs> Nie zdziwiłabym się, gdybyś to ty chciała zastrzelić mnie. No bo to ja ci weszłam w drogę. <laughs> I wiem, że nigdy mi tego nie zapomnisz. Chociaż nie było w tym mojej najmniejszej winy. Wciąż jeszcze myślisz, że cię wygryzą z Teatru Wielkiego. Ale to nieprawda. Nie zrobiłabym tego, mimo że ty tak uważasz. No tak. Nic tu się nie zmieni, cokolwiek powiem, bo ty i tak będziesz uważać, że to ja. Zobacz. A to dla mojego chłopa. Ach. <laughs> Widzisz? Te tulipany sama wyhaftowałam. Nie cierpię ich naturalnie, ale on musi mieć wszędzie tulipany. <laughs> Patrz, jakie Bob ma małe stopy. Prawda? <laughs> A jaki elegancki chód. Nigdy go nie widziałaś w pantoflach, co? Zobacz, to ci pokażę.
A kiedy wraca do domu i jest zły, to tupie nogą. O tak. Och, te przeklęte pokojówki! Och, znowu nie potrafią przyciąć knotów jak należy. Och! <laughs> A kiedy marznie, marzną mu stopy, bo ciągnie od podłogi. O, jak zimno! O, te przeklęte kretynki! Znowu nie potrafią utrzymać ognia na kominku! O! <laughs> A potem wraca do domu i szuka swoich pantofli, które Maria zostawiła pod jego biurkiem. Ach, nie powinnam tak tu siedzieć i wyśmiewać mojego męża. Jest w każdym razie zacny. To dobry człowiek. Powinnaś mieć takiego męża, Amelio. Co? Z czego ty się tak śmiejesz? No mów. W każdym razie wiem, że mnie nie zdradza. No tak, wiem to na pewno. Bo sam mi mówił. <laughs> Z czego ty się tak głupio śmiejesz? Co? Że kiedy byłam na tournée w Norwegii, przyszła ta szkaradna Fryderyka i próbowała go uwieść? Wyobraź sobie, co za podłość. Wydrapałabym jej oczy, gdybym była wtedy w domu. Szczęście, że Bob sam mi o tym powiedział. Także nie wyszło to na jaw przez plotki. Ale możesz być pewna, że wiem, że Fryderyka nie była jedyna. Nie wiem dlaczego, ale kobiety wprost szaleją za moim mężem. Nie wiem, może myślą, że ma jakiś wpływ na angażowanie do teatru, no bo pracuje w ministerstwie. Albo nie wiem. A może nawet i ty na niego polowałaś? Co? <laughs> Nie dowierzałam ci zbytnio, ale dziś wiem na pewno, że się tobą nie interesował. I zawsze mi się wydawało, że masz do niego jakąś urazę.
Amelio, przyjdź do nas dziś wieczorem. Przyjdź i pokaż, że się na nas nie gniewasz. No, a że w każdym razie nie gniewasz się na mnie. Nie wiem, ale to tak niemiło żyć w niezgodzie. No, zwłaszcza z tobą. Może to dlatego, że weszłam ci wtedy w drogę. Albo... Ach, zupełnie już nie wiem właściwie dlaczego. Wiesz, Amelio, to takie dziwne z tą naszą znajomością. Pamiętam, kiedy zobaczyłam cię pierwszy raz, bałam się ciebie. Tak bardzo, że nie potrafiłam spuścić cię z oka. Cokolwiek robiłam, starałam się być blisko ciebie. Nie miałam odwagi być twoim wrogiem. Dlatego zostałam twoją przyjaciółką. Ale zawsze istniały pewne rozdźwięki, kiedy przychodziłaś do nas do domu. No bo wiedziałam, że mój mąż nie może ciebie znieść. I to mnie uwierało, jak źle leżąca sukienka. Robiłam, co mogłam, aby go do ciebie przekonać, ale mi się to nie udawało. Dopóki się nie zaręczyłaś, wtedy rozwinęła się między wami gwałtowna przyjaźń. Jak gdybyście dopiero teraz odważyli się pokazać swoje prawdziwe uczucia, skoro już byłaś bezpieczna. No i jak to było potem? Dziwna rzecz. Nie byłam zazdrosna. A i pamiętam na chrzcinach, kiedy byłaś matką chrzestną, zmusiłam go, żeby cię pocałował. Usłuchał mnie, ale ty się wtedy zmieszałaś. To znaczy, wtedy nie zwróciłam na to uwagi. I później też nie. Dopiero dziś.
Dlaczego wciąż milczysz? Cały czas słowa nie powiedziałaś, tylko wpatrujesz się i oczyma wywlekasz ze mnie te wszystkie myśli. Myśli. A może podejrzenia? Dlaczego zerwałaś zaręczyny? Dlaczego od tej pory już nigdy nas nie odwiedziłaś? Dlaczego nie chcesz przyjść do nas dziś wieczorem? Cicho! Nie musisz mi nic mówić. Sama już wszystko zrozumiałam. To dlatego. Aha. Teraz zgadzają się wszystkie rachunki. A więc to tak. Tfu! Nie będę siedzieć z tobą przy jednym stoliku. To dlatego musiałam wyhaftować na jego pantoflach tulipany, których nie cierpię, bo ty je lubisz. To dlatego mój synek musiał mieć na imię Eskil, bo tak miał na imię twój ojciec. To dlatego musiałam nosić twoje ulubione kolory, czytać twoich ulubionych autorów, jadać twoje ulubione potrawy, pić twoje ulubione napoje, na przykład twoją czekoladę. O mój Boże, to straszne. To okropne, kiedy o tym pomyślę. Wszystko, wszystko przychodziło do mnie od ciebie. Nawet twoje namiętności.
Twoja dusza wgryzła się w moją. Drążyła i wyżerała, jak robak zatrute jabłko, dopóki nie została tylko łupinka z odrobiną zczerniałego próchna. Pływałam w wodzie ze związanymi nogami, a im gwałtowniej próbowałam utrzymać się na powierzchni, tym głębiej zanurzałam się, dopóki nie opadłam na samo dno, gdzie ty czyhałaś, niczym ogromny krab, żeby porwać mnie w swoje kleszcze. I oto teraz leżę tu! Jak ja cię nienawidzę! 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 A ty siedzisz tylko i milczysz. Spokojna i obojętna. Obojętna, czy księżyca przybywa, czy ubywa. Obojętna, czy to Boże Narodzenie, czy Nowy Rok. Obojętna, czy inni są szczęśliwi, czy też nieszczęśliwi. Niezdolna do nienawiści i do miłości. Nieruchoma jak bocian przy mysiej dziurze. Siedzisz tu, w tym swoim kąciku w kawiarni. Czy wiesz, że go od ciebie nazywają pułapką na myszy? Wiesz? Siedzisz tu i czytasz te swoje gazety, żeby zobaczyć, czy komuś się nie powiodło, czy ktoś nie popadł w kłopoty, czy ktoś nie został wyrzucony z teatru. Siedzisz tu i czyhasz na swoje ofiary. Obliczasz swoje szanse. Odbierasz hołdy. Biedna Amelio.
Wiesz, naprawdę mi ciebie żal, bo wiem, że jesteś nieszczęśliwa, jak ktoś zraniony. I złośliwa, gdyż zostałaś zraniona. I nie, nie mogę się na ciebie gniewać, bo jesteś przecież taka mała. I cała ta historia z Bobem nic mnie nie obchodzi. Co mi to zresztą w ogóle przeszkadza? I wszystko mi jedno, czy to ty mnie nauczyłaś pić czekoladę, czy ktoś inny. Czekolada jest zresztą bardzo zdrowa. A jeżeli to od ciebie nauczyłam się dobrze ubierać, to jeszcze bardziej przybliżyło mnie to do mojego męża. I tu przegrałaś. A ja wygrałam. Tak. Sądząc z pewnych oznak, wydaje mi się, że już go nie interesujesz. Pewnie chciałaś, żebym odeszła. <laughs> Tak jak ty to zrobiłaś. I teraz tego żałujesz. Ale widzisz, ja tego nie zrobię. Może wszystko razem wziąwszy, jestem w tej chwili rzeczywiście silniejsza. Ty przecież nigdy nic ode mnie nie dostałaś. Dawałaś tylko. I teraz czuję się jak złodziej. Gdy się zbudziłaś, ja miałam to, czego tobie brakowało. Jak to się zresztą działo, że wszystko, co było w twoich rękach, było bezpłodne, bezwartościowe? Swoimi tulipanami i namiętnościami nie potrafiłaś utrzymać miłości żadnego mężczyzny.
A ja umiałam. Od swoich autorów nie potrafiłaś nauczyć się sztuki życia. Tak jak ja się nauczyłam. Nie masz małego Eskila, chociaż twój tatuś miał tak na imię. <laughs> Dlaczego wciąż milczysz? Cały czas tylko milczysz i milczysz. Myślałam, że to siła. Ale ty milczysz pewnie dlatego, że ty nie masz nic do powiedzenia. Ty nie potrafisz nic wymyślić. Idę już do domu. I dziękuję ci, Amelio. Dziękuję ci za wszystkie twoje dobre nauki. Dziękuję, że nauczyłaś mojego męża kochać. Idę teraz do domu. Kochać go.